Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.
Gościem naszym jest pani Stefania Prusaczyk z Mysieńca.
O nie, nie z miasta Mysieńca, ja z Harcibałdy.
Nie z samego Mysieńca, z Harcibałdy.
Jo.
Ale to prawie już Mysieniec.
No jo.
Witamy bardzo gorąco. A gościem naszym jest pani dzisiaj w takim cyklu Mysieniec w postaciach zapisany, gdzie przedstawiamy postacie, które tu są ważne dla naszej mysienieckiej społeczności. Jest pani emerytowaną nauczycielką, folklorystką, działaczem kultury, zaangażowaną w takie tu, w życie tej naszej społeczności mysienieckiej, ale i kurpsiowskiej. Pani zainteresowania, pani to, że polubiła Kurpsie, skąd się wzięli?
Ba, <clears throat> to tam polubić to mało. Jak się kto urodzi w takiej wsi, moje drogie, to on już potem nie zobaczy. Bo to tak, ojciec musi tak jak trzeba, matka też. No to ty będziesz gorszy, też musisz, tak? A po, po drugie, to tak, jakiem już podrośli, to wszyscy chcieli do szkoły. No to do szkoły to nie było, no szli do szkoły.
Nie było wyjścia.
No i myśleli ta sobie, co tam chce tam. <clears throat> A w tej szkole to tyle, jak był dzwonek i nauczyciel trochę przycisnął tą gromadkę, to mógł co powiedzieć. A jak już przestał do, na nas patrzeć, to wszyscy hura na dwór, jak tam mogli, tak każdy gadał.
Po pańsku nie, tylko po kurpsiowsku.
Po kurpsiowsku.
Po kurpsiowsku. E, to ta gwara kurpsiowska była tym pierwszym językiem, który się wyniosło z domu rodzinnego.
No ja.
E, I co? Potem szkoły, po szkołach
Y, po, no to, to znaczy tak, to było ciężko, bo jak poszli już tam do ludzi, <laughs> co to lepsze było te do miasta, co lepsze były te szkoły, a ojciec zawsze, jak już miał nas tam wziąć do tej szkoły, to mówił krótko.
do miasta.
Nic nie bierze ze sobą, ani kajetu, ani jełówka, Obleki też nie, bo ja ci wszystko kupię nowe i cię, cię tam wyślę do dobrej szkoły. No to nie było takiego, y, co by nie chciał. Natychmiast odziewał się i za dwie godziny, dwa godziny, co to ojciec byli w domu, bo oni tak nie, nie mógł tu być, <laughs> nie miał prawa. No to y, Hizo wtedy na to kolejki, na to ciuchcie. No i pojechali do, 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 w świat. No to tak, pierwsze dni to były ciężkie. W nowej szkole, nowe dzieci, nowy nauczyciel. Ale teraz się uniesie dobry, dobrych nauczycieli, bo oni tam z Zabuga przyszli i wyuczone, wyszkolone i perfekt gadali po polsku. A to, co te dzieci,
Ale rozumieli też, że można może inaczej trochę.
na, nawet jak roz, gadali, co kto mógł, to oni tak to rozumieli.
Zrozumieli.
No i, i dzięki temu, to jak się skończyła ta szkoła podstawowa, to do wyboru miałeś, co chciałeś, ale trzeba było się wyuczyć. No i egzaminy były ciężkie, no ja do tego liceum sobie upatrzyłam takie, takie ładne i takie od samych drzwiów aż do pokoju, tam gdzie nauczyciele siedzieli, to leżały dywany. I pomyślałam sobie, tato, ty mnie tu zapisz, <laughs> bo tu jest tak ciepło i ładnie. To ja tu będę, będę się uczyć.
I co?
Dobrze.
I szkoła średnia, później studia i powrót tu do, do Mysieńca.
A potem tak, tak. I powrót tu, bo, bo ojciec zmarł, mama została sama. Musiałam, tak.
Powrót do Mysieńca i to ta...
I znów byłam w Harciwaldzie i dostałam pracę.
I znowu do Harciwalda.
<laughs> Proszę sobie wyobrazić, jakie to było moje szczęście. Bo ja doskonale siedziałam, co to dzieci do mnie nawet mówią. <laughs> I jak psiso. To jak miałam je, jaka kontrola i wpadli, to podzi- byli tak podziwiono, co to nie mogli z siebie wykrztusić, bo oni nic <laughs> nie rozumieli, a ja wszystko. I jak po, powiedziałam do dzieci, no to śpiewamy, to oni natychmiast baczności śpiewali tak, że oho, to tam, no, no.
Czy to, co było w sercu od dziecka, pozostało do po dziś dzień?
I pozostało do końca życia.
Po dziś dzień.
Tak.
Tak samo dzieci lubią pani i strój założyć, i murzyć, może gorzej już, ale
Lubię. No. Mhm. Nie, mu, może, ale może też.
mniej, ale może.
Ale może.
Mniej, ale może. Na pewno strój każdy ma swój, co po świecie się już rozeszli, a co jest oznaką, że lubią tutaj czasami też wracać.
Ale też, też mają. Tak.
E, oprócz tego, że pani mm, pracowała zawodowo w szkole jako nauczycielka, prowadziła również pani, y, zajmowała się również takim, takimi autorskimi projektami.
Tak.
Czy to było e, a, klasa autorska, czy to było e, taki projekt Gadajta po kurpsiowsku, czy jeszcze inne. Wszystko tutaj takie odbywało się wokół tych Kurpsi, wokół kultury kurpsiowskiej.
No, no jo, to tak to było, bo, bo tak, co by gadał, to by gadał. Ale i zobaczyć też trzeba. Jak myślisz do dzieci, co to u nas bory takie piękne, a jakie jagody, a jakie grzyby u ludzi nie mają. No to jak ludzie nie mają, to choć wam pooglądamy. Jak nas zbieramy kosz, to możemy przecież to y, spożyć albo rodzicom zanieść, albo tam komuś.
Ojcu.
No. I dzieci były, y, byli chętni. No to na takie wędrówki ich siasło. A jednocześnie myślałeś o tym, że to harcerze tak robią, to my się zaraz zapisali i zaraz mieli chodzili, gdzie oni, a to my byli lepsi, bo my to wszystko znali.
Bo e, e, posiedziała pani też o harcerzach.
Mhm.
E, harcerzami zajmowała się też pani od, od dawna, odkąd się tutaj też przeniosła do, do Myszyńca e, i e, byliś ta też jako harcerze tu e, e, organizatorami rajdu Szlakami Barci Kurpiowskiej, który organizowany jest po dziś dzień.
Tak, tak, gniwam to było. Mhm. No. A tak, tak. No. Ale to dobrze, panie dyrektorze, poziom tak. Co by kto chciał, a zrobił, to coś zostanie. Coś zostanie. Niechby te dzieci sobie tam przeszły, niechby obejrzały, niechby one też pomyślały.
Bo prócz tego, że się idzie, to jeszcze się i poznaje to, co jest najpiękniejszego na Kurpsiach.
No. Po, tak, tak. Naj, najładniejsze, tak.
A jednocześnie poznaje się też i gwarę kurpiowską, i kulturę kurpiowską, i zwyczaje, i obyczaje.
Tak, i, i o, obyczaje jakie mają, i jak się ta, te ludzie do nas odnoszą, jak oni, te dzieci, jak przyjdą, a pytają co, <clears throat> to nie ma takiego człowieka, co to by nie odpowiedział, albo jak coś od niego chcesz, to zaraz ci dał, jedzenie dał. To, <laughs> to, to było takie...
Początki były trudne, spanie gdzie, gdzie popadło, w stodołach pewnie, w podwórzach na sianie, ale to cały ten urok tego, tego rajdu był.
Tak, tak, tak. Tak, tak było. No i na sianie, na chledzie.
Dzisiaj to jest takie mało
No może, może dzisiaj ludzie bogatsze, wygodniejsze, a no nic, nic nie było brak.
wygodniejsze.
My jak już doszli i można było się położyć, to już nikt na nic nie narzekał. <laughs> Kładł się, siano było to siano, słoma to słoma. I także przenocowali zadwy. Gospodarz no rano pomógł to w tym, co to było możliwe do zjedzania. I nie było to takie ekstra, ale było dobre.
Coś tam zawsze było.
Tak, zawsze było.
Pani, pani była też opiekунką, organizatorem zespołu młodzieżowego zespołu Myszyniaki.
Myślę, myślę.
Myszyniaki, który prowadziła przez paręnaście roków z sukcesami.
A było.
Coś tam,
Mhm. No jo, no. Mhm.
wspomnienia jakieś z tego okresu pani Stefania?
No tak, to y, w ogóle mamy, mamy takie piękne fotki, co to nikt nie ma. To nie ja robiłam, bo ja nie miałam wtedy aparatu, co by zrobić. Ale jak na przykład y, ubrali się i gdzieś pojechali, to nie mieli sobie równo. To jest może taka trochę przesada, ale y, my ładnie i ale tak, tak, i grzeczne byli, bo to było daleko do domu.
I ładnie zatańcowali, i zaśpiewali, ładnie wyglądali. Też.
<laughs>
Też przy okazji jest i grzeczne.
Tak. No jest, jest grzeczny byli.
Jest równie też pani organizatorem i prezesem, prezesem od wielu lat takiego Towarzystwa Rozwoju Ziemi Kurpiowskiej imieniem biskupa Edwarda Samsela w Myszyńcu. Towarzystwo ma swoją siedzibę w muzeum, bo prowadzi też pani, opiekuje się pamiątkami w muzeum po biskupie Samselu.
Coś o tej takiej społecznej działalności pani swojej opowiem.
No to może powiedziałam tak, że y, tak, y, na tam placu, co to przy kościele y, nasz y, dawny y, muzykant, co to grał na organach, ta, te, to on tam siedział w tej organistówce i już takie przyszły ciężkie czasy, moi drodzy, co to nie było komu już tak się zająć tym y, domkiem, a on drewniany.
W organistówce.
Ale któregoś tam czasu zagadnęli księdza naszego, proboszcza naszego Jaroszewskiego, co to on jest taki ludzki i on wszystko też widzi w dobrych kolorach. I powiedzieli, że ksiądz co, da nam ksiądz kawałek tego domu. A on <laughs> mówi tak, to weź tak, to <laughs> chce tak. I rób ta, co tam uważa ta. A jak zrobi ta, to i zasługę będzie ta mieli może u ludzi, może u Boga, może kto na was nakrzyczy. No to, to, to już będzie moja sprawa. No i my się tak wzięli do tej roboty. No, znaleźli takich ludzi, co to mieli oprócz serca to jeszcze i dużo rozumu i, i trochę czasu. I jak my im prosili, co to zrobili, albo to kuchnia, albo to, albo tamto, to znalazł się zawsze ktoś tam, chciał parę groszy na ten materiał, a robił tak, jak to robotniki robią. No zrobili mi teraz jest, jest taka tam ta izba, no może to, to małe, no, no takie,
Izba, izba odtwarza jak gdyby to, ten rodzinny dom biskupa Edwarda Samsela.
to, to rodzinny, ta, tak, tak, od, tak jak u niego było w domu.
Tak jak było u niego w domu, zgromadzono tam są też po nim pamiątki i osobiste, i te, które przekazane były przez rodzinę biskupa.
No. Mhm. Też jego, jego, tak, tak. Mhm. Tak. No tak, tak. No i tak jeszcze dodatkowo tam trafili się ludzie, którzy też mieli takie drobne pamiątki, to też przynieśli, no to na, no, na, na przykład to koledzy tego naszego biskupa Samsela mieli takie biurko, co to było przechodne. Co to znaczy przechodne? No, te, co chodzili na nauki do kościoła, to mieli takie wynagrodzenie od księdza, to ksiądz im dał te biurko i kto był najlepszy, to te biurko było u niego. A oni, każdy malował, co tam chciał, na tym biurku. I te Mieli. Ale jak to powiedzieli jednemu, że dla biskupa Edwarda robił taką pamiątkową izbę, to mówi, czekaj, to ja, my wam oddamy, bo to te, te biurko jest przechodne, to u was ono <laughs> może tam zająć, zająć miejsce. No ale my to najpierw znaleźliśmy takiego majstra, co to ładnie wyczyścił, wymalował, tak zrobił po swojemu. A potem te reszta drobnych rzeczy, co to autentycznie są naszego biskupa, no to dostałem taką piękną metrykę, co to biskup tam miał, kiedy się urodził i kiedy go ochrzcili, to powiesili na tym stoliku. No to potem mieli takie rzeczy, co to bezpośrednio były jego, a to kałamarz na ten atrament jeszcze i pióro, co z napisem biskupa Edwarda, nie jakie tam, tam byle jakie, to jego pióro i jego ten ołówek mieli i taką podstawkę i wszystko to mamy tam na tym, na tym naszym biurku. No przechodne, to jakby tam chcieli zlikwidować te, to następnemu komuś oddamy i już. No też mamy jeszcze
To musi być zas zasłużony jeszcze bardziej od biskupa, żeby go przekazać.
ten, ale on się trzyma dobrze, ten, te, te biurko, tak.
Biurko.
A jeszcze dodam co, a z te zdjęcia to tak ma zrobione nas ten ksiądz biskup Edek, że tak jak, jak w domu, to my i tutaj też takie zrobili, stoi kuchanka i stoi obok piecyk i tak samo identykę zdjęcie jak u niego w domu, to i tam jest. Także no, staraliśmy się, może nie wszystko zrobi, zrobili tak, jakbyśmy chcieli, ale się starali. No to, no to tak to wygląda.
Warto, warto zobaczyć.
No warto.
Warto zobaczyć.
A i, i książki mamy o, o tym naszym y, biskupie, tak to miło. Jak przyjechał biskup, y, też znakomity, bo z Danii i on taki, a pochodzi z Dąbrów, z Dąbrów.
Stąd.
No to y, jak powiedzieli, że mamy biskupa Edwarda y, taką, no, izbę pamięci, bo to nie ma co tam nazywać wielkie tam muzeum, bo to tam no, małe dwa pokoiki.
Kozły.
Ale to on natychmiast umówił się z noma i jeszcze te nasze kobiety też przyszły, to mu i zaśpiewali, to mu i posiedzieli. Było super.
Jest pani nadal aktywnym członkiem, członkiem zespołu Kurpiow, Kurpiowszczyzna Seniorzy, gdzie I śpiewata, może tańcować już mniej, ale i modlić.
Coraz mniej. I się modlę, modlić się modlę.
E, e, ale z tego, co wiem, to te sigatki i inne takie zwyczaje, które tu na Kurpsiach były, e, celi cały czas aktywnie w tej kulturze, kulturze kurpsiowskiej pani tu e, jest.
Też. Mhm. No może nie, wszy, nie, nie wszystko, może, może, ale to tak, y, y, co ja powiem, nic nie robić, to, je, to jest jeszcze gorzej. Nie może tak, człowiek nie może tak być, że co, cokolwiek, ale robić.
Lepiej za dużo robić niż za mało.
A jak już nic nie możesz i nic nie chcesz, to zapomnij o tym wszystkim. To tylko ja tyle powiem, to, to tak dla przyszłości. To lepiej tam coś porobić i ty, pogadać i ludzi i tam odwiedzić i do kościoła iść i, <laughs> i tak.
Za swoją działalność w takiej tutaj w kulturze kurpsiowskiej zdobyła pani dużo różnych tam nagrodów. Kurpsika z dwa tysiące trzeciego roku za, w kategorii edukacja regionalna, CITES Nagrodę Marszałka Województwa Mazowieckiego, CITES e, e, nagrody i różne medale z, e, za edukację, za pracę w szkole.
No,
Którą z tych e, nagród, wyróżnień pani tak najceni sobie najbardziej?
najwyżej. No, tak bym powiedziała, każda ta była taka e, ciepła, ciepła.
Za nic nie dawali.
A nie, to tego nie brałam pod uwagę, bo to, to tak, y, nie, tak się tego nie weźmie.
Mhm. Mhm.
Bierze się tak, że y, co człowiekowi najlepiej pasuje. No mnie to by pasowało, jakim y, ja ze swoim chłopem, to jeździli na strzelawkę. No to nam się to podobało. Mój Boże, dwa takie stare <laughs> ludzie, a oni spakowane zawsze karabin, nie? <laughs> I tam się dostawało, ile chciałeś tam tych. No i zawody, zawody i po zawodach spotkanie, bo to żałujemy, że już, te, już teraz tak nie możemy pojeździć, ale to było dla nas wyjątkowe, wyjątkowo, bardzo fajne.
Najfajniejsze. O, wspominała pani o tym, że profesor Rubach opracował zapis gwary kurpsiowskiej o msach, które w, z, Gwarze w Myszyńcu się orbywają, ale w Myszyńcu znajduje się też tablica z zapisem w gwarze modlitwy Ojcze Nasz.
No jo, no to poziom tak. Jak Rubak już doszedł do wprawy co do tej gwary siartycy, bo tak to on jest uczony i dużo tak wie tego wszystkiego, no to poziom tak, napisane było to ładnie, te Ojcze Nasz w tej gwarze i czytali wszyscy głośno to, a mało tego, to posiesili ten zapis w, przy bocnym u nas w kościele po prawej stronie. Ale poziom tak, no to ładnie było, wszystko takie, co mi się podobało, ale poziom, że tak jak podżyjam jeszcze, to chciałam, żeby zrobili taką pamiątkową tablicę, nie taką tylko, tylko te Ojcze Nasz napisali tak, jak to byli w Ziemi Świętej, to tamte Ojcze Nasz było napisane takim...
W kościele Paternoster.
Tak, tak, taka piękna była oprawa tego. To my marzę o tym, że jakby podżyli trochę i ksiądz by był też po naszej stronie, to to zrobiliby my tam posiesili.
Taka pamiątka dla Kurpsi była już na, na długie lata.
Dla Kurpsi, takie, takie, A tak, tak i tak przy tym ołtarzu, niech je tam tym bocnym, bo przy tym bocnym to i posieszono, mamy tam tablicę z podziękowaniem dla tego naszego biskupa Edwarda. No tak odszedł za, za wcześnie i byłby jeszcze więcej zrobił, bo on taki był, że, że nie mógł przeżyć każdą, jak święta się zbliżały, to mógł. I tak.
Gościem dzisiejszego naszego cyklu Myszyniec w postaciach zapisanych programu KIERC była pani Stefania Prusaczyk z Myszyńca.
Dziękuję.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Jedyna, co gązaniki pasie. Usłyszy dziewczyna, usłyszy jedyna, co gązaniki pasie. Jak ja banda wora.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.